Witam moje kochane ogóreczki. Dzisiaj przychodzę do was bardzo zadowolony, albowiem właśnie sobie pojadłem, a jak wiadomo, brzuszek pełny to brzuszek szczęśliwy. Przyznam się szczerze, ponad tydzień w FIFA nie grałem. Nie wiem, czy tu są piłkarze jacyś jeszcze. Nie, no są. Jako że w ostatnim meczu przegraliśmy 3-1, to teraz pora na dokonanie kilku zmian. Jak nigdy nie wspominałem, w tym klubie panuje niepisana zasada, że dopóki bramkarz nie traci bramek, nie schodzi. Lopar właśnie stracił w poprzednim meczu 3, więc mimo swoich ogromnych zasług musi teraz ustąpić miejsca Jarsteinowi. Również nie chciałem takiego golkipera skazywać na wieczne siedzenie na ławce. Zdenerwowałby się jeszcze, popsuł morale zespołu, wdał się w jakąś bójkę i z racji tego, że jest potężnym Norwegiem, wikingiem, by mógł kilku gości tu połamać. Postanowiłem też jeszcze raz zaufać Frankowi Fabregasowi. W końcu bez niego przegraliśmy, może był jakimś dobrym duchem zespołu. Co z tego, że najprostszego podania nie umiał wykonać. A jeszcze nie wprowadzam tych wszystkich ekstraklasowiczów. Poczekam, uzbieram trochę składu i wtedy dam im wszystkim zagrać. No zresztą on młody talent to jeszcze się nagra w życiu. Zaufam Giroud jeszcze raz, ostatni raz. Już pal licho to zgranie. Janża też niech sobie odpocznie. Albo nie, dobra, na skrzydło dam tego typeczka. To będzie miał zgranie z Giroud. A tutaj też się nie zgadzam. Wszyscy mówią po portugalsku. Mogliby trochę zgrania dać Portugalczykowi. Dobra, no to dokończymy dzisiaj ten Squad Battles. A, to ukończyliśmy. Ale no okej, mam po prostu nowych rywali. Dobra, bierzemy tych z Chile. Panowie, ktokolwiek nie wyjdzie naprzeciw nam na boisko, największe szanse na wygraną mamy wtedy, gdy będziemy współpracować. Rozumiecie? Trzymamy się razem, wygrywamy. No FIFA jest głupia, jeśli myśli, że ja na to się nabiorę. Przecież to jasne, że Red Bull doda im skrzydeł. Niech grają w podstawowym. Tragedii nie ma. Debiut Jarsteina zadowolony wyraźnie. Pierwsze kopnięcie zespołu The Pickles. Miejmy nadzieję, że tym razem uda nam się wygrać. Jarstein, pierwszy kontakt z piłką, bardzo, ale to bardzo ważne. Ważne jest, żeby się odpowiednio rozgrzać, być przygotowanym później na ratowanie mi dupska akcję za akcją. Gumny, ależ zakręcił, wywalczył. Wrzut z autu. Znowu on, pach, pach, oj, ciach. Spokojnie. Z takimi strzałami to...
Dobrze, spokojnie, pierwsza interwencja. Pokazał, kto rządzi w polu karnym. No i niestety Jarstein pierwszy raz skapitulował. Śmiem twierdzić, że Lopar by to złapał. Okazja, Gumny ma szansę na pierwszą bramkę w The Pickles, ale jego strzał zablokowany. Bruno Viana, wracaj tam, a nie. Wracaj, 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 potrzebny jesteś w obronie. No właśnie, o tym mówię. Byś się lepiej ustawił, byś to spokojnie przejął. Giroud! Uuuu! Uuuu! Golazzo! Dobrze mu zrobił zimny prysznic w postaci jednego meczu spędzonego na ławie. Przypominam, że wszystko zaczęło się od rzutu rożnego wywalczonego przez Gumnego. Znakomite podanie. Akurat mamy przerwę, więc myślę, że to dobry moment, by przypomnieć skład dżemu z dzikiej róży firmy Łowicz. Składniki: dzika róża, cukry pochodzące z owoców, przecier jabłkowy, zagęszczony sok jabłkowy, zagęszczony sok cytrynowy do korekty smaku kwaśnego. I jeszcze substancja żelująca, pektyny. Tutaj jak widać The Pickles mają dużą przewagę w posiadaniu piłki. Drugą połowę rozpoczynają Francuzi z Chile, jeśli się nie mylę. Trzeba popresować, nie pozwolić, by zdobyli bramkę. Wybij! A! Wow, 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 wow. Bruno Viana normalnie tak się nie zachowuje, on go musiał sprowokować. Żebyśmy mieli piłkę na środku, żeby tak uderzyć prosto w rywala. Way back, way back. Nie ma! A, już myślałem, że to tak wyjął, przeniósł tak nad poprzeczką. A tu dupa. Nie no, kto tę piłkę wybijał? Od razu zmiana leci. Powtóreczka, proszę. Jak to odwrócić? Czekajcie. Enrique. No to Heniu, przykro mi. Musimy się pożegnać. No, może teraz. Schodzi na prawą nogę. Nie wiem w sumie, którą ma lepszą, ale tak obstawiam, bo raczej większość ludzi jest prawonożnych. Mam czas, by wprowadzić najbardziej bramkostrzelnych zawodników. Jest Nkuba.
No bo jak nikt go nie wspierał, to jak miał przedryblować sam cały zespół? No Kuba, to nie twoja wina. Po prostu masz tam ciamajdy w ataku. To wszystko się zmieni, gdy dołączy Paweł Brożek. Jarstein, no. Lopar by to złapał. Ależ tutaj rozpykał Nkuba!
Ej, gol! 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 Teraz chyba nie damy wywrzeć sobie tego remisu!
Powiedziałbym, że są wielkie emocje w końcówce, ale nie oszukujmy się. Ja wiedziałem, że w końcu uda nam się wyrównać. Mnie to jakoś specjalnie nie emocjonuje. Wejście Nkuby na boisko jest gwarancją goli. O, Giroud! Mogło być tak pięknie. No zaprzepaścił szansę chłopak. A, to nie koniec. Dobra. To jeszcze bramkę strzelimy. No Kuba! Ja cię kręcę. Normalnie by tego nie wyjął. Po prostu komputer się na mnie uwziął, żebym nie strzelił bramki i żebym nie wygrał. No Kuba, ale kto tam był? Dobra, druga połowa dogrywki. Teraz na pewno coś strzelę. Nie dobiegnie, tylko się zmęczy. No. Jeszcze by mógł wpaść tę chorągiewkę, przewrócić się, żeby głupi ryj rozwalić. Znakomite podanie. Ha! No! Kapitalne ustawienie w obronie. <laughs> Kinder Bueno. Chłopak się zestresował, nie wiedział, gdzie ma strzelić. Widział takiego byka tam w bramie. Znowu on Kuba! Ponownie ratuje dupsko drużynie The Pickles. Dobrze wywalczył sobie pozycję. Giroud Inkuba ładuje do bramy. No to dobra, teraz już nie pozostaje nic innego, jak zrobić to, co zawsze w takiej sytuacji, czyli ustawić autobusik. Teraz po prostu no już wjechać im. Tak, tak, tak. Po raz kolejny Ken Kuba Bohaterem poprowadził nas do zwycięstwa. 612 monet. Ciekawe, co się w 612 roku. To już zgodnie z tradycją, najpierw mecz, potem jakieś zakupy. Mamy naprawdę tutaj kilka dogodnych ofert. No i zobaczcie, tak się robi zakupy, bo lepiej kupić taniej niż drożej. Dlatego nie biorę tego za 10 tysięcy, tylko biorę tego za 600. A no właśnie, czy ja tam nie miałem jakichś paczek? No to zobaczymy, kogo mamy w ofercie. Teraz będę się tak ekscytował, jak ci wszyscy fifowi youtuberzy. Brazylia, SPO, West Bromwich Albion. Nie wierzę! Zawsze chciałem go mieć w swoim zespole. O, ja cię kręcę. Ale super. Czy to jest Mateusz Pereira? Ale... Druga paczka, ciekawe, co ta przyniesie. Wow! Bo uno u. Nie wierzę i dostaję jeszcze gilgotki. A na dodatek strój Wenezueli, jak super. Tak, i sprzedaję. No, jeszcze jedna. A nie, to muszę kupić. Trochę zarobiliśmy to, żeby nie chomikować. Od razu zakupujemy sobie żelaznego defensora.